Po trzech dobrych, chociaż przegranych meczach, zimny prysznic na głowy zawodników i kibiców Polpharmy Starogard Gdański.
No to prawda. <clears throat> Ogólnie wydaje mi się, że troszeczkę za bardzo uwierzyliśmy w siebie. Co prawda <laughs> dwa mecze zagraliśmy całkiem nieźle, ale z punktu widzenia ligowego nic te mecze nam nie dały, no bo my gramy o zwycięstwa. Nie gramy o to, żeby przegrać dwoma, przegrać trzema, przegrać siedmioma, tylko o to, żeby wygrać mecze. No i dzisiaj niestety zagraliśmy słabiutko, przede wszystkim w obronie. osiemdziesiąt osiem punktów straciliśmy. To jest katastrofa na własnej hali. Obojętnie z jakim zespołem musimy tracić w granicach siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu, żeby myśleć o zwycięstwie.
Nie potrafiliście znaleźć recepty na rzuty trzypunktowe Trefla. Dlaczego?
No to prawda, nie mogliśmy, nie, nie mogliśmy znaleźć, yy, natomiast no ja myślę, że tutaj troszeczkę może, może zabrakło koncentracji, może za mocno w pewnym momencie chcieliśmy yy, pomóc chłopakom pod koszem yy, i nie pilnowaliśmy swoich graczy, swoich graczy na obwodzie. No tutaj Przemek Zamojski nas pokarał. Ale <clears throat> zresztą sami widzieliśmy, no kilka, kilka rzutów yy, przeciwnicy trafili z ręką, przez ręce yy, przy nacisku. Niestety tak się zdarza. Yy, nie chcę mówić, że, że zespół się otworzył w meczu z nami, że, że trafiali lepiej niż zwykle, ale może troszeczkę dzisiaj, dzisiaj, tak, dzisiaj tak też było, bo, bo myślę, że początek meczu pokazał, że całkiem nieźle zaczęliśmy bronić. Co prawda nie szło nam w ataku, nie mogliśmy trafić przez pewien moment spod kosza z otwartych, z otwartych pozycji za trzy, ale przeciwnik był dobrze dysponowany, nie ma co ukrywać w dniu dzisiejszym.
W drugiej połowie pojawi się pewnie ad hoc pomysł z Łukaszem Majewskim jako rozgrywającym. Skąd wynikał ten pomysł?
Znaczy to nie jest tak do końca, że Łukasz Majewski jako rozgrywający, Łukasz gra na pozycji trzy i ma otrzymać piłkę w tym miejscu, a nie w innym, to niekoniecznie on ma tą piłkę przeprowadzać. Trener to rozrysował tak, my to zagraliśmy inaczej i to, to nie był pomysł trenera, żeby to tak wyglądało, to był błąd nasz, że my to tak rozegraliśmy po prostu.
Mhm. Indywidualnie no, twój występ jest dobry. Ja wiem, że zawodnicy nie lubią tych porównań w przegranych meczach. dwanaście punktów. Ja zauważyłem, że kilkakrotnie w czwartej kwarcie krzyknąłeś na swoich kolegów. Poczułeś się jako lider w tym momencie?
Nie, jaki lider. Umówmy się, już w zespole w Ekstraklasie nigdy nie będę liderem. Natomiast pełnię tutaj rolę asystenta trenera.
Myślę, że w kilku chłopaków w naszym zespole ma pewien potencjał. Natomiast y, kilka małych rzeczy im brakuje do tego, aby go do końca wykorzystać. Jeżeli, jeżeli widzę, że jeżeli widzę, że, że, że ktoś popełnia takie błędy, to mu po prostu mówię. No bo myślę, że, że oprócz tego, że jesteśmy kolegami, chłopaki myślę, że, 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 że widzą, że staram się gdzieś tam wydłubywać, że tak powiem, ich błędy i myślę, że mają do mnie zaufanie, że mówię im to w dobrej wierze. Nie ma co ukrywać, że podczas meczu nie można tego powiedzieć spokojnie, trzeba, trzeba, trzeba powiedzieć troszeczkę innym, w troszeczkę innym tonie i mam nadzieję, że, że, że oni może nie za pierwszym razem, może jak powiem drugi, trzeci raz zaczną to egzekwować. Ich gra, a dzięki temu gra całego zespołu będzie troszeczkę